Witam w kolejnej aktualizacji. Na dzień dzisiejszy wartość portfela wynosi dwanaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych. Coś sprzedałem, coś kupiłem, ale o tym zaraz. Zerknijcie sobie na wykres przedstawiający historię portfela od początku i możemy przechodzić do spółek, które aktualnie znajdują się na portfelu. Pamiętajcie jednak, że wszystko co usłyszycie i wszystko co zobaczycie w tym materiale to nie porada inwestycyjna. Na pierwszy ogień I K E. I w środku tygodnia sytuacja wyglądała znacznie lepiej, jednak w piątek wszystko zaczęło spadać, no i wróciliśmy do etapu z poprzedniej aktualizacji. Ale spoko, niech spada, będę dokupował. Dobra, spójrzmy na wyniki spółek. Toyota cztery procent zysku, Pepsi dziewięć procent zysku, Energy Fuels dwadzieścia cztery procent zysku, Oxy pięć procent zysku, Lockheed Martin cztery i pół procent zysku, Halliburton dwa i pół procent zysku, Pfizer jeden procent zysku, Darling sześć procent zysku, A D M cztery i pół procent zysku, McDonald's jeden procent zysku, Tesla pół procent zysku, Diamondback w miejscu, P G M trzy i pół procent straty, X T B dwa i pół procent straty, Formas trzy procent straty, Neuca sześć procent straty, Witchen trzynaście i pół procent straty. Znalazłem jeszcze kilka spółek i w przyszłych aktualizacjach na pewno je zobaczycie, ale jeszcze będę musiał się zastanowić, które wrzucić na I K E, a które wrzucić na zwyklaka. Chciałem w ogóle to jakoś tak fajnie podzielić. Myślę, że zrobię to w ten sposób, że na I K E zostaną tylko spółki, które wypłacają dywidendy, natomiast na zwyklaku będą takie bez dywidend z potencjałem, którymi będę mógł się bawić w krótszym terminie. W każdym razie nie pali mi się. Przejdźmy sobie do zwyklaka i stali bywalcy powinni od razu zobaczyć różnicę. Na zwyklaku brakuje jednej spółki, ale o tym za chwilę. Mamy Intuitive z dwuprocentową stratą i Witchena z pogłębiającą się stratą, która wynosi już dwadzieścia siedem procent. No cóż, będę uśredniał do skutku. Partnerem odcinka jest X T B, a z kodem DETERMINACJA otrzymasz darmowy kurs o inwestowaniu. Okej, sprawdźmy, co się działo na portfelu. Sprzedałem Knightscope i zarobiłem na tym giga siano. Aż pięć złotych i siedemdziesiąt cztery grosze. A dlaczego sprzedałem? Ano dlatego, że tak jak już mówiłem wcześniej, skupiam się na uśrednianiu Witchena. A jak widzicie, na ten moment Witchen bardzo pożera kapitał i nie wystarcza mi z tych moich wpłat. No i stąd decyzja, że po prostu przerzucam ten kapitał. Na miejsce Knightscope mam zaplanowane trzy spółki, o których dowiecie się w kolejnych aktualizacjach. Także zostaw suba i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!